A że oni są tacy często szemrani, to tam przepłaciliśmy grubo. Jeden z najgorszych nocnych marketów w Tajlandii, naprawdę lipa straszna.
Buła taka dobra, nie taka, wiecie, jak McDonald's.
Naprawdę trafiliśmy do takiej chyba typowo lokalnej restauracji i mało się nie udusiłem. Ale to nie byle jakim autobusem, tylko autobusem vipowskim. Dzień dobry, dzień dobry, witam się z wami po raz kolejny z Tajlandii. Jesteśmy aktualnie na północy kraju w Chiang Mai, ale już dosłownie za 30 minut przenosimy się do innego miasta. Będzie to, proszę Państwa, tym razem Chiang Rai. Czeka nas mniej więcej 3,5 godzinna jazda autobusem, ale to nie byle jakim autobusem, tylko autobusem vipowskim. Także w dzisiejszym odcinku pokażemy Wam, jak wygląda podróż vipowskim autobusem po Tajlandii, a także co ciekawego można zobaczyć w Chiang Rai, gdzie się zatrzymać, gdzie zjeść, no i oczywiście co ciekawego można tam robić. Na początek chciałbym tylko dodać, że bilety warto kupić sobie dzień wcześniej. Jeśli oczywiście macie taką możliwość, znacie swoje podróżnicze plany z delikatnym chociaż wyprzedzeniem, no to warto na taką stację przyjechać sobie dzień, dwa, może nawet trzy wcześniej. Tylko dlatego, żeby sobie już kupić bilet, no i zarezerwować sobie te miejsce, żeby mieć pewność, że będzie dla Was miejsce, bo przypomniało mi się, jak byliśmy tutaj w Tajlandii 2 lata temu, no to niestety po dotarciu na dworzec okazało się, że no niestety nie ma dla nas miejsca. No i wtedy musieliśmy coś tam sobie organizować na ostatnią chwilę, a że oni są tacy często szemrani, to tam przepłaciliśmy grubo.
A więc tak, jesteśmy już w tym autobusie, luksusowym autobusie. Jest bardzo komfortowo, mamy dużo przestrzeni na nogi, mamy też duże fotele.
Mamy też duże skórzane fotele i tutaj oto, wracając do tej przestrzeni na nogi, naprawdę jest więcej miejsca.
<laughs>
Ja myślę, że tutaj Ryanair mógłby się zainspirować i też tam dorzucić jakieś z 10 centymetrów chociaż.
Tak, czeka nas teraz ponad 3 godziny drogi, także myślę, że nie będzie tragedii, że to fajnie sobie tutaj przetrwamy. Autobus jest fajny, trochę daje klimą, ale ja już jestem na takie sytuacje przygotowana.
Tak, mamy bluzy w razie czego.
I długie spodnie, długie spodnie, bo właśnie w takich autobusach, tych trochę nowszych, ta klimatyzacja naprawdę potrafi przymrozić. W tych starszych nie jest tak tragicznie aż, bo pewnie, bo tam nie działa często.
Nie działa, po prostu jest zużyta i nikt tego nie naprawia, więc po prostu wieje jak wieje.
Tak, a w tych nowych no działa i oni tutaj lubią tak, wiecie, dowalić mega tą klimą, dlatego warto ubierać się w takich, no w autobusy, nawet w taksówki czy w samoloty na cebulkę, bo zawsze można się ubrać jak trzeba, jak nie trzeba, to można się rozebrać do golaska.
Tak. Tak. Jak do rosołu. Ale w taksówce to można powiedzieć, chłopie, weź wyłącz tą klimę, co ty jesteś w tym na Grenlandii?
No, a pokaż jeszcze, mamy tutaj malutką buteleczkę wody, 330 ml. To jest taki prezent dla pasażerów.
Tak.
I mamy też jakieś ciasteczka ze skondensowanym mlekiem.
Na bogato.
To też możesz pokazać.
Moje jest już jakieś takie połamane.
No, jakieś takie wygniecione, wygnietas. Ale my chyba mamy swoje, coś tam kupiłaś nam, nie?
No, ja kupiłam nam przekąski na drogę, także nie umrzemy z głodu i jeszcze z tego co wiem... O, patrz, a jest zakaz jedzenia i picia.
Nie, to jest zakaz śmierdzącego jedzenia. Czyli ja widzę, że tam jest durian, widzę, że są jakieś nudle takie błyskawiczne, a to ostatnie nie wiem, co to jest.
Tak? Aha, strong smelling food not allowed. Czyli
Ale jak nie wiem, co to jest, to znaczy, że takiego czegoś nie mamy.
chleb? A, czyli można jeść tylko nieśmierdzące rzeczy.
No tak, tak.
Także spoko. A ja nam kupiłam jakieś takie przekąski. No i właśnie chciałam powiedzieć, że mamy jeszcze przerwę w ciągu tych 3 godzin, także spoko.
Tak, jedna chyba jakaś gdzieś przerwa po drodze, więc akurat, dobra, jedziemy.
Jedziemy.
Dotarliśmy już do Chiang Rai. Mieliśmy takie delikatne opóźnienie, wyjechaliśmy 7 minut później, dojechaliśmy 13 minut później, ale to wiadomo, to są szczegóły, nie ma się tutaj o co czepiać. Ważne, że dotarliśmy mniej więcej tak, jak powinniśmy. Zanim pójdziemy do hotelu, wydaje mi się, że możemy się zameldować dopiero o godzinie 14. Jest 12:38, pewnie dotrzemy tam około godziny 13. Póki jesteśmy jeszcze na dworcu autobusowym, to sprawdzimy sobie bilety na autobus, który zabierze nas za 2 dni na granicę z Laosem. Może będzie dało się kupić je z wyprzedzeniem, to sobie kupimy je z wyprzedzeniem, to już będziemy mieli to z głowy.
Dojechaliśmy na miejsce. Przedstawiam wam naszego nowego kolegę.
Oni już to wiedzą.
To jest Piotruś.
Piotr w okularach.
Cześć.
No.
I tak, jak wrażenia po podróży jakże luksusowym autobusem?
Vipowskim.
<laughs> Fajnie spałam.
No.
Także w sumie dla mnie to bez znaczenia, jakim ja jadę autobusem, bo ja wszędzie śpię.
No, a co jeszcze wam chciałem powiedzieć, jest taka tutaj informacja, tam w Chiang Mai tego nie było, ale tutaj widziałem, że ta właśnie klasa VIP kosztuje 315 batów za osobę, klasa ekonomiczna, tańsza, budżetowa 206 batów za osobę.
Tak.
Czyli to jakieś 10 zł więcej, ale no nie wiem, no myślę, że było spoko, nie?
Warto chyba dopłacić.
Tutaj już na samym dworcu autobusowym mamy taki świetny mural, tutaj widzicie Piotrka, przedstawiający atrakcje właśnie w Chiang Mai. Tutaj jedną z takich atrakcji jest Złoty Trójkąt, czyli miejsce, w którym spotyka się granica Tajlandii, Myanmar oraz Laosu. No i tutaj dalej mamy no oczywiście, że tą słynną białą świątynię, chociaż tutaj wygląda bardziej na taką niebieską, ale wydaje mi się, że to chodzi o białą świątynię. No i tutaj oczywiście tarasy ryżowe, góry, no i tutaj, o, babuszka tajska. No i niestety jazda na słoniu też się tutaj pojawiła.
Ale lot balonem, chyba kiedyś też Czy to w Laosie można balony?
W Laosie można lot balonem. A jeśli chodzi o sam bilet na autobus na granicę z Laosem, no to kosztuje on 140 batów i nie da się go kupić z wyprzedzeniem, trzeba po prostu przyjść tutaj rano na dworzec. Nie wiem, w jakich dokładnie godzinach odjeżdża, tutaj przed chwilą nam taki ziomek tłumaczył, ale też będziemy tam się przemieszczać na tej trasie, no to po prostu w kolejnych odcinkach, jak już będziemy mieli sprawdzone te informacje, no to powiemy wam więcej. Ale cena tak samo jak tutaj sam przyjazd do Chiang Rai, bardzo spoko. A hotel wybraliśmy sobie taki, że znajduje się on względnie blisko właśnie stacji, dworca tego autobusowego. Mamy do przejścia około 8 minut i to będzie dystans mniej więcej 500-550 metrów, także już tam za chwilę powinniśmy się pojawić na miejscu. Dotarliśmy na miejsce. Nasz hotel nazywa się Narak O Resort. Szczupaki. O, jak ładnie. O, jaki tam obszczymurek. Hello. A jak ładnie tutaj.
Zamówiłam sobie zupę z ryżem, taki oszukany rosół. I sobie jem i on będzie kosztował chyba 45 batów, tak?
No.
Zamówiliśmy jeszcze kawę mrożoną, a Patryk zamówił sobie ryż z wieprzowiną i czekamy jeszcze na naszą mrożoną kawę.
To smacznego.
Dziękuję.
Wleciało tutaj kafe latte kokosowe, naprawdę jest bardzo dobre, tylko fakt, że ma dużo cukru, bo jest słodkie. No i moja porcja czerwonego curry. Curry jest tak pikantne.
Tak?
Ja jeszcze chyba ostrzejszego nie jadłem.
Co ty mówisz?
No, jest naprawdę, ale chciałem z kurczakiem, nie mieli kurczaka, więc wymieniłem sobie na wieprzowinę. Na wieprzowinę? Tak, na wieprzowinę. Dobra.
Ale wygląda to ładnie.
Wygląda ładnie, są tutaj spore kawałki chili, więc je będę musiał wybrać, bo ostatnio tak zachłannie zjadłem taki duży kawałek chili i mało się nie udusiłem.
I mało się nie udusiłeś.
Tylko sobie wziąłem dwa jajka, żeby tak trochę białka doładować, ryż i cała ta porcja kosztuje 45 batów i 20 batów za dwa dodatkowe jajeczka. Naprawdę trafiliśmy do takiej chyba typowo lokalnej restauracji.
Jesteśmy najedzeni po uszy, no może nie po uszy, jesteśmy w miarę najedzeni, a teraz Wam pokażę, jak wygląda nasz pokój. Proszę bardzo, mamy takie ładne, kolorowe lampy, łoże, telewizor, wszystko jak należy, nawet dywanik. I mamy tutaj taki fajny ala werandę.
Taki kącik czegoś tam.
Tak, nawet spoko. I jeszcze toaleta jest, jeszcze w niej nie byliśmy.
No ale z tego, co mówiłaś, to zaraz się wybierasz.
Wybieram się zaraz do toalety, nie ma światła?
No i jest toaleta.
No taka o, nie?
Wszystko kolorowe.
Pamiętasz, ile płaciliśmy, czy nie pamiętasz?
Drabina. Nie pamiętam. 171 zł za ten otóż to pokój.
Chiang Rai mamy bardzo dużo świątyni. Oczywiście ta biała jest tą zdecydowanie najpopularniejszą, najsłynniejszą. Właśnie odwiedziliśmy jedną lokalną, naprawdę jest tutaj bardzo fajnie przyozdobiona, dużo złota, dużo jakichś ozdób. Fajnie to wygląda. No i oczywiście Chiang Rai jest też bardzo dobrym miejscem dla tych, którzy lubią dobrze zjeść. Jest tutaj bardzo dużo, co najmniej kilka takich świetnych nocnych marketów. Dzisiaj mamy sobotę, więc jeden sobotni również jest otwarty. Poza tym mamy jeszcze jeden główny. No i oczywiście tam zakończymy dzisiejszy wieczór, ale najpierw przespacerujemy się jeszcze po mieście, zobaczymy, co tutaj ciekawego można znaleźć i też odwiedzimy jeszcze jedną lokalną restaurację.
Mieliśmy iść na lokalne jedzenie, ale trafiliśmy na burgery, więc postanowiliśmy, że dzisiaj na kolację będą burgery, a jeszcze na taką drugą kolację będzie lokalny market, nocny market, więc tam na pewno zjemy coś lokalnego.
Raz na jakiś czas to się chce takich, nie? Burgerów zjeść, jak cały czas lokalne, lokalne, a tu burger wiedzie aż miło.
No.
A jak oceniasz?
Frytki dobre.
Frytki dobre.
Chyba sami robią z ziemniaków.
No, dobre.
No.
A mięsko? W ogóle jaka wieża. Ja mam z kurczakiem, a Milena z wieprzowiną.
Dobre. <laughs> Mega dobre. Mięso soczyste. Buła taka dobra, nie taka, wiecie, jak McDonald's, tylko taka porządna buła. Fajne. Fajne. Kosztowało nas to około 129 batów.
Takim miejscem charakterystycznym dla Chiang Rai jest wieża zegarowa, która znajduje się na środku takiego bardzo ruchliwego ronda. Tutaj, co ciekawe, o godzinie chyba 19, 20, 21 odbywa się takie show i tutaj to się mieni różnymi kolorami. Wrócimy później i pokażę wam, jak to wygląda. Zbliżamy się do pierwszego ulicznego marketu, który dzisiaj wam pokażemy. Co ciekawe, jest on organizowany tylko i wyłącznie w soboty, także akurat dzisiaj udało nam się dobrze trafić. Mamy go tutaj przedzielonego taką ruchliwą ulicą, przejeżdżają samochody. My możemy iść w lewo, w prawo, idziemy najpierw tutaj w lewo. Zobaczymy, co tutaj ciekawego nam zaserwują. No i dobra, zaczynamy. Mamy tutaj stoisko z warzywami i na przykład takiego oto brokuła można sobie kupić. Można sobie kupić banany na przykład. Tu chyba są jakieś, to jest chyba guawa.
Fasola i takie różne rzeczy. Mamy tutaj oczywiście tradycyjnie owoce morza, które można sobie wrzucić na grilla. Wybieramy sobie taki patyczek. Tutaj jeden kosztuje 10 batów. Chyba to są jakieś pieczarki i tutaj ośmiornica. Dobra, proszę Państwa, idziemy dalej. Kolejne stoisko z owocami. Banany, awokado, pomarańcze, ładnie pachną. No i dalej chyba wchodzimy w taką sekcję, że mamy ciuszki. Taki lumpeksik na ulicy. Ogólnie póki co, no to troszeczkę tutaj można powiedzieć, że jesteśmy zawiedzieni, bo nie ma na razie niczego konkretnego, niczego takiego, czego wcześniej nie widzieliśmy i czegoś, czego moglibyśmy spróbować. O, te akurat pierożki, takie jakby tajwańskie, świetna sprawa. Tutaj mam coś, czego nie widziałem jeszcze wcześniej, taka no kiełbasa po prostu. W takiej to formie wygląda, niezbyt to apetycznie, ale na przykład mamy tutaj opcję z chili, z pieprzem, a tutaj na przykład jest ta konkretna ze świńskiej skóry. Chyba szczerze mówiąc, jak do tej pory to jest jeden z najgorszych nocnych marketów, jakie odwiedziliśmy w Tajlandii. Naprawdę lipa straszna. Ale akurat tutaj mamy coś fajnego. To są takie małpki wyrzeźbione chyba w kokosach. Tutaj też w okolicach Chiang Rai na wzgórzach jest uprawiana herbata. No i na przykład tutaj na tym lokalnym markecie można sobie taką paczuszkę za 20 zł kupić. Tutaj widzę, że Mileny wzrok utkwił przy takich słodyczach żelkowatych, galaretowatych, ale jajko takie grillowane w kubeczku można kupić w cenie 2 sztuki 25 batów. Zobaczcie, jakie eleganckie goferki, ale one są chyba na słono zrobione. Tutaj widzę jakiś może dżem, ale to wygląda bardziej jak majonez. Tutaj jakby jakiś taki ketchup albo sos jakiś chili. Trochę nam się tutaj tłumy zrobiły. Idziemy taką jedną boczną uliczką i tutaj jak ktoś nie lubi tłumów, to myślę, że się nie odnajdzie. Dzisiaj o 19 musimy odebrać skuter, więc to za jakieś 15 minut i potem wpadniemy jeszcze na jeden market, taki, który jest codziennie. Zobaczymy, jak tam to wygląda. Ogólnie to się zrobiło trochę lepiej pod takim względem kulinarnym. Tutaj takie na przykład miseczki, ryż, jakieś tam mięso, no i oczywiście warzywa. I też chyba to można sobie osobno na wagę zamówić. Czyli jednak wybór tego jedzenia jest dość spoko. My po prostu jakoś znaleźliśmy się w złym miejscu. No i tutaj na pewno warto byłoby bardziej wejść od stacji tej autobusowej, od dworca autobusowego. Tutaj od razu jest większy ruch. No i oczywiście też jest więcej tych takich stoisk już typowo serwujących jedzenie.
Wróciliśmy z powrotem na te słynne rondo właśnie z tą wieżą zegarową i już za niecałą minutę powinien się tutaj zacząć pokaz świetlny. W ogóle już cała ta okolica wygląda fajnie, bo tutaj mamy tą wieżę zegarową ładnie oświetloną, no i tutaj na ulicy też mamy jakieś takie właśnie oświetlenie. Dobra, chyba się zaczyna. Podobno ma być też jakaś taka tajska tradycyjna muzyka przy tym. No i pokaz świetlny już za nami. Jak widzieliście, był całkiem w porządku. Widzieliśmy lepszy, widzieliśmy gorsze. Jeśli będziecie już tutaj w Chiang Rai, to myślę, że o pełnej godzince chociaż na chwilę warto tutaj wpaść. Sprawdźmy jeszcze, jak wygląda ten drugi nocny market w Chiang Rai. Od razu słychać, że jest dużo ciszej, spokojniej. Mamy tutaj jakiś ogródek piwny, chyba nawet są jakieś restauracje. Tam leci muzyka na żywo, ale tak poza tym, no to nie za ciekawie, co?
No, jakieś występy chyba tutaj też na tej scenie są, ale nie oczekujcie tutaj <laughs> takich nocnych marketów jak na przykład w Bangkoku czy w Chiang Mai. Tu już jest tak skromniej. No i tak oto właśnie kończymy dzisiejszy dzień. Wynajęliśmy sobie skuterek i będziemy zwiedzać okolice. Także jeżeli chcecie zobaczyć, jaką okolicę będziemy zwiedzać, to koniecznie subskrybujcie nasz kanał, zostawcie komentarz, czy podobał Wam się dzisiejszy odcinek, bo to dla nas bardzo ważne. Także piszcie teraz, nie jutro, nie pojutrze, tylko teraz i zostawiajcie łapki w górę. No i rozwijmy razem wspólnie ten kanał, bo ma potencjał. Myślę, że ma potencjał. No chyba że te nasze filmy Wam się nie podobają, to wtedy lipa. Dajcie znać. Mam nadzieję, że wjechałam Wam trochę na sumienie. <laughs> Do zobaczenia wkrótce. Na razie.